Witam ludzi żużla. Swego czasu było po pilsku o żużlu, tym razem będzie po prostu o żużlu. Zaczynamy sezon. Część pierwsza. Tak, tak, jak dobrze wiecie, trudne czasy nastały, można powiedzieć, wszyscy pokutujemy. Nie tylko miłośnicy sportu, ale cała ludzkość przeżywa ciężkie chwile i właśnie dlatego chciałbym dać Wam coś sympatycznego i prosić Was, żebyście również w tym czymś uczestniczyli. Każdego dnia do rozpoczęcia sezonu żużlowego w naszym kraju chciałbym publikować jeden krótki film po to, żebyśmy na nowo rozpoczęli tę jazdę w lewo, którą bardzo kochamy, której bardzo nam brakuje i która już zwykle o tej porze grzała nas w najlepsze. A więc pierwszy odcinek po prostu o żużlu. Zaczynamy sezon właśnie dziś, piętnastego marca, a to z racji tego, że w Ostrowie w połowie marca miała się odbyć pierwsza oficjalna impreza w tym sezonie, memoriał Rifa Saitgariejewa. Tymczasem, jak dobrze wiemy, na ten memoriał i na inne żużlowe wydarzenia trzeba będzie trochę poczekać. Czym jest jednak historia, żeby po nią nie sięgać? A więc sięgam po najnowszą. Po pierwsze, moi drodzy, wiadomo już, kto jest aktualnym indywidualnym mistrzem świata w jeździe na lodzie, a więc w popularnym Ice Speedwayu. Niedawno do mediów dotarła informacja, że te dwie ostatnie rundy zaplanowane w Holandii i w Niemczech nie dojdą do skutku ze względu na epidemię. W związku z tym Danił Iwanow po raz czwarty mistrzem świata zostaje. Gratulacje dla byłego Pilanina. A propos, serdeczne pozdrowienia dla wszystkich fanów Polonii. Jesteśmy, żyjemy i będziemy. No i ten nasz Danił, Danił Iwanow, który startował między innymi w polskiej lidze w Tarnowie, w Pile, był też w Bydgoszczy. Nie miał wielkich sukcesów na klasyku. Już po raz czwarty sięga po tytuł mistrza świata na lodzie i w ten sposób jako jedenastokrotny medalista Mistrzostw Świata w ogóle znajduje się w tej klasyfikacji wszechczasów na wspaniałej trzeciej pozycji. Wyprzedzają go tylko Krasnikow i Kadyrow, a więc inne dwie sławy z Rosji, a wcześniej ze Związku Radzieckiego. Nie wiem, czy wiecie, ale w żużlu lodowym mamy dość niespotykaną i jednocześnie smutną dla tego sportu mm, historię, ponieważ od dwa tysiące dziesiątego roku do sezonu dwa tysiące dwudziestego za każdym razem podium okupują jedynie żużlowcy z Rosji. To nie jest dobre dla rozwoju tego sportu, tej pięknej dyscypliny. Ja jednak w tym miejscu napomknę tylko, że takim moim żużlowym ideałem, jeśli chodzi o lód, był Per Olof Serenius. Nie miałem okazji zobaczyć go osobiście, ale strażak ze Szwecji robił wielkie wrażenie, bo zdobył dwa tytuły Mistrza Świata i ten drugi wywalczył w roku dwa tysiące drugim w wieku, uwaga, szybko liczę, pięćdziesięciu czterech lat. Tak, tak, nie pomyliliście się, on miał właśnie tyle lat, kiedy jeździł jak mistrz, no i tych sukcesów, jednocześnie tych barier, można powiedzieć, przekraczających jeszcze sferę Hancocka, Pokonał bardzo, bardzo wiele. No dobrze, czternastego piętnastego marca, ten czas teraz przeżywamy, to jest noc, więc jeszcze słówko o czternastym, ponieważ dwie postacie chciałbym słowo po słowie wspomnieć, a mianowicie czternastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku urodził się żużlowiec, o którym wielu już nie pamięta, a szkoda, ponieważ myślę o Grzegorzu Kowszewiczu, wychowanku Apatora Toruń, który oddał życie dla Speedwaya trzeciego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Podczas treningu na dawnym stadionie przy Broniewskiego uczestniczył w bardzo przykrym zdarzeniu, zakończonym tragicznie i w ten sposób skończył swoje krótkie siedemnastoletnie życie. Ten wypadek był również bardzo tragicznym, traumatycznym przeżyciem dla Tomasza Zielińskiego, ówczesnego żużlowca pilskiej Polonii, który po tym zdarzeniu zrezygnował z jazdy w lewo. Spoczywaj w pokoju, Grzegorzu, będziemy o tobie zawsze pamiętać, podobnie jak Pilanie, o których tutaj nieraz wspominam, nic dziwnego, z Piły właśnie pochodzę, będą pamiętać Wiesława Rutkowskiego. czternastego marca dwa tysiące dwunastego roku w wieku niespełna siedemdziesięciu siedmiu lat Wiesław Rutkowski również odszedł do wieczności. Cześć Wam pamięci bohaterowie, do zobaczenia jutro, w dniu jutrzejszym kolejny odcinek Po prostu o żużlu, bo my po prostu zaczynamy sezon. Do zobaczenia i do usłyszenia.